Hej wszystkim, ja jestem Sou, a to jest mój trzeci tutorial, w którym chciałbym Wam pokazać, w jaki sposób rozdzielać dźwięk, który został zapisany na dwóch ścieżkach dzięki programowi Bandicam. O samym programie możecie zobaczyć informacje w moim pierwszym tutorialu. A teraz zajmiemy się tym rozdzielaniem dźwięku, o którym już wspominałem. Czyli tak, mamy zapisany plik. Ja tu mam jakiś tutorial dwa, o którym, który tam był, znaczy był wcześniej ten tutorial przeze mnie robiony. Mam już dźwięk rozdzielony, ale zrobimy wszystko od początku. Po pierwsze tak, musimy mieć program, którym możemy roz-, wyciągnąć ścieżki dźwiękowe z tego filmu. Ja nie znalazłem na razie nic lepszego, a na pewno jest coś, jakby ktoś znalazł, to niech mi powie, niż, nic lepszego niż ten Freemake, o którym wszyscy wiedzą już pewnie. Program się nazywa Freemake Video Converter, jest y, darmowy, przynajmniej w jakiejś tam wersji swojej. Freemake Video Converter, wchodzimy na stronę, to jest to, już tu byłem. Download, ściągamy plik, instalujemy, mamy program zainstalowany. Tak wygląda okno programu, tak wygląda nasz zapisany plik. Przeciągamy go sobie dwukrotnie. Dwukrotnie go przeciągamy. W tym miejscu, w tym miejscu widoczne są nasze ścieżki dźwiękowe. Pierwsza to jest dźwięk z gry, druga to jest, to jest nasz głos. Zaznaczamy go sobie na niebiesko, żeby było. Jeszcze raz przypomnę, jak się te ścieżki dźwiękowe w Bandicamie ustawia. Mamy tutaj program, mamy zakładkę wideo, mamy też zakładkę ustawienia. W usta-, ustawienia powinny wyglądać tak. Po pierwsze, podstawowe urządzenie to są nasze dźwięki z Windowsa, czyli wszystko to, wszystko to, co, co słyszymy w słuchawkach swoich, tam jakaś gra, muzyczka, coś takiego, prawda, wszystko, wszystko to jest zapisywane jako pierwsza ścieżka dźwiękowa. A drugie urządzenie to jest właśnie to, ta druga ścieżka dźwiękowa i to dla nas jest nasz mikrofon. Ja tu sobie znalazłem swój mikrofon, ustawiłem go, prawda, te opcje są odznaczone, wszystko chcemy mieć w dwóch osobnych ścieżkach, daję OK. Teraz jak nagrywam, to mam po prostu plik, plik z dwoma ścieżkami dźwiękowymi, który rozdzielam Freemake'iem. Rozdzielam, zamieniam go na M P trzy, nie ma tutaj Wave'a. Super by było, jakby się w Wave'ie go dało, bo by wtedy nie traci-, nie traciłbym na jakości, ale tego i tak prawie nikt nie słyszy, że tam coś się dzieje, prawda? Biorę sobie, ustawiam ustawienia M P trzy, standardowo jest chyba tam, nie wiem, sto dwadzieścia osiem kilobajtów. Nas to nic nie kosztuje, żeby dać sto dziewięćdziesiąt dwa, nie wiem w jakiej jakości YouTube to konwertuje, więc na zapas sobie zdałem sto dziewięćdziesiąt dwa. Miejsce docelowe dajemy konwertuj. Nagrane, dobra, może być tutaj. Dajemy konwertuj, on zaczyna nam te pliki przerabiać. Tu już się pojawia pierwsza M P trzy. Ja to teraz wyłączę, bo, bo już mam je porobione.
A wy jak, wy jak przejdziecie ten prąd, proces kompresowania, albo raczej, no, no to jest taka kompresja, no, wyciągania tych ścieżek dźwiękowych z tego pliku, yy, będziecie je mieli, będziecie je mieli już zapisane u siebie na dysku i będą one się nadawać do dalszej obróbki, czyli wrzucenia prosto do naszego programu graficznego lub yy, to, co pokażę w następnym tutorialu, czyli usunięcia z niego szumów. I to by było na tyle w tym tutorialu. Trzymajcie się, hej!